Dzień dobry. <laughs> Dzień dobry, kochani. Pozostał 1 czy 2 dni do świąt. Dzisiaj jest 23, a jutro już 24, Wigilia, 25. I tak. I co? Ja dzisiaj idę do pracy po południu, a dzisiaj teraz mam tak jakby wolne, ale jest po prostu mnóstwo rzeczy, które muszę zrobić. Już mój chłopak mnie obudził o 8 z takim, wiecie, wyczyść kupę kota, wyczyść, bo śmierdzi. <laughs> I tam później musisz mnie odwieźć, bo musimy naprawić samochód. I oczywiście masa rzeczy do zrobienia. No ale cóż, taki jest ten czas przed świętami, że właśnie musimy wszystko zrobić i załatwić, aby później odpoczywać i się zrelaksować. Także tak, witam Was serdecznie i zapraszam na dzisiejszy dzień. Zobaczcie, co mój chłopak wczoraj mi właśnie kupił. Takie śliczne róże. A tu mój kot właśnie się bawi jakąś piłeczką. Tak, Candy? Tak? No właśnie. Tak więc jakże miły sposób na rozpoczęcie dnia. <laughs> Na śniadanie będę miała pierogi. Tu się gotują oczywiście z mrożonki kupione w hiszpańskim sklepie polskim. No ale co? Tutaj też kupiłam śmietankę i zaraz będę sobie jadła. <laughs> Wiecie co? Tyle radości sprawia jedzenie pierogów mi <laughs> po takim czasie po prostu niespróbowania, bo już bardzo dawno nie jadłam śmietany, nie jadłam właśnie pierogów ruskich. Tutaj mam też pierogi z kapustą pyszne. I oczywiście one są mrożone i ugotowane i to nie jest to samo jak takie świeże pierogi, świeżo zrobione, ale po prostu ten smak tak mi przypomina właśnie moje dzieciństwo i Polskę, więc po prostu niebo w gębie. Ja po prostu tutaj jestem w niebie. <laughs> Hej kochani, witam Was raz jeszcze. Czy tu mogę jechać? Chyba mogę. <laughs> Właśnie nie mam tego podtrzymywacza, czekajcie. Do telefonów. Dlatego muszę trzymać w ręce swój telefon i kierować jednocześnie. Kochani, dzisiaj jest co? Dzisiaj jest dzień przed świętami, a my oczywiście załatwiamy sprawy. Właśnie wróciliśmy z serwisu samochodowego, ponieważ No kurczę, jedź. Ponieważ co? Ponieważ nasz samochód był zepsuty, jak już chyba wcześniej mówiłam, tam jedna opona ciągle schodziło z niej powietrze, później zaczął tryskać olej w ogóle z silnika, wszędzie był olej w garażu, na podłodze, więc było to dosyć niebezpieczne do jazdy, a ja jeżdżę codziennie do pracy. Zły bieg. <laughs> Ponieważ, wiecie, no ten olej mógł się zapalić w końcu i mógł być jakiś wybuch czy cokolwiek. Dobra, nieważne. Właśnie wracam właśnie z serwisu, jest godzina chyba 11. Ja idę na 16 do pracy. Dzisiaj lecę, gdzie ja lecę? Chyba do Niemiec lecę. <laughs> I tak, moi kochani, dzisiaj jest bardzo ładna pogoda, jest dosyć słonecznie i nawet ciepło, jest 16 stopni, chociaż ja oczywiście już założyłam sobie płaszczyk. I tak, zaraz jadę na zakupy, tak wiecie, jutro jest, mamy taką kolację wigilijną i myślałam nad ugotowaniem polskich potraw, ale wszyscy goście są Anglikami, więc nie wiem, czy im będzie to smakować, więc mój chłopak powiedział, że on ugotuje, matko, on ugotuje, wiecie, oni tam jedzą pieczonego indyka, jakieś słodkie ziemniaki, więc on się tym zajmie, a ja po prostu chcę zrobić jakieś ciasto. Myślałam nad blokiem czekoladowym, więc chyba zaraz pojadę na jakieś małe zakupy. Hej kochani, jest 12:45, czyli prawie 13, a ja tu sobie siedzę z moją Candy i edytuję dla Was filmik. Nie wiem, czy coś będzie widać, ale to jest Christmas Tag, czyli świąteczny filmik. Ja sobie siedzę w łóżku, a zaraz coś zjem, a po prostu jestem taka głodna, ale mój chłopak właśnie gotuje nam super jakieś danie, więc zaraz sobie coś zjem. I tak. U nas w domu, wiadomo, fajnie. Candy! A! Myszka! Oj! Oj! Tu macie agresywną Candy. What? What's ready? Food? I'm coming. A przed pracą pakowanie na narty właśnie wyciągnęłam jakąś starą torbę ze wszystkimi rzeczami. Tutaj muszę ją rozpakować. Jakieś rękawiczki, sprawdzić, czy wszystko mam, czy wszystko pasuje, ponieważ 25 już jedziemy właśnie na narty i chcemy się spakować wcześniej, żeby nie było stresu. Właśnie tu mi mój kot pomaga tam, gdzieś się próbuje wcisnąć. A może się zablokował. Candy. Dobra. <laughs> Także ja się teraz szykuję do pracy. Tutaj ten bałagan muszę ogarnąć i tak, do zobaczenia później. Słuchajcie, szukałam jej przez pół godziny, a ona się schowała pod kurtką.
Tak? Tak, łobuzie? No właśnie. <laughs> Tylko takie oczy tu widać. Świąteczny prezent dla Candy. Pa, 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 para, da, pa, para, ba, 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 ra, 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 da, ba, ba, ra, ba. Hej, kochani, właśnie jadę do pracy, muszę zmienić bieg, więc chwila, moment. Nie mam tego podtrzymywacza do kamery, ponieważ go uszkodziłam. Próbowałam go przekręcić i po prostu odłamałam coś, jakąś część. Zdarza się. Teraz jadę na lot i lecę do Budapesztu. Załogę mam bardzo fajną, więc tak. Tak mi dzień przed świętami mijają, czyli pracuję. Kochani, jadę właśnie do pracy i zobaczcie, co się dzieje. Tam nie widać, ale jest taka długa kolejka, a ja mam tak mało czasu, że po prostu nie wiem. Zaraz mnie coś tu trafi. Więc tak, ja mam zawsze jakieś szczęście co do tej drogi, że po prostu co chwilę coś tu jest. Może umaluję usta w przerwie, to przynajmniej <laughs> będę miała troszkę więcej czasu na później. Hej kochani, więc właśnie sobie stoję w korku, który po prostu się nie rusza w ogóle. Zobaczcie, tam jest kolejka samochodów za mną, kolejka samochodów przede mną. I na tej drodze jest tak, to jest taka droga jakby w jedną stronę, że bardzo trudno tu zakręcić, bo zajęłoby mi milion lat, żeby tu wyjechać stąd. Więc nie wiem w ogóle, nie wiem, czy się nie spóźnię do pracy, nie wiem, czy będę wykonywała swoje loty. No tutaj coś się ruszyło, więc zobaczymy, jak to będzie, ale widzę, że tam znowu jest zatkany. No zobaczymy, do zobaczenia później. Tak więc, kochani, jadę powolutku, powolutku właśnie do mojej pracy. Te samochody też bardzo powoli jadą, jak tu widać, a tutaj nie mam możliwości ich wyprzedzenia. Więc no tak, zobaczymy, jak to będzie. Nie wiem, trochę się denerwuję, ale mam nadzieję, że jakoś zdążę, że jakoś to będzie. No i dobra, <laughs> dam wam później update, już jak dojadę troszkę już później. Wiecie, co sobie dzisiaj pomyślałam? Że ja chyba nie lubię latać i być stewardessą w okresie świątecznym, kiedy widzę tych wszystkich pasażerów z prezentami, z tymi rodzinami, jadą sobie na święta, a ja ich muszę wozić i przez to Nie mogę pojechać na własne święta i nie wiem, tęsknię za moją rodziną, za rodzicami. Tym bardziej wiem, że w tym roku będą sami, tylko we dwójkę, bo mój brat jedzie do Izraela z dziewczyną na święta. Ja w Hiszpanii, a moi rodzice samotni. A tam myślę, żeby wysłać im jakiś prezent przesyłką kwiatową. Tylko właśnie muszę szybko załatwić, czy na jutro to dojdzie, na 24. I tak, żeby przynajmniej jakiś uśmiech może sprawić na ich twarzy, ale naprawdę, no widzę tych wszystkich ludzi, zresztą zobaczcie. Tutaj sobie idą. Paparazzi się teraz patrzą na mnie. O matko, tam sobie idą, widzicie? I tam to jest lotnisko. No właśnie, i wiecie, i wszyscy szczęśliwi, a ja co? Co? <laughs> No ale takie są uroki, to nie tylko stewardesy, to też lekarze, to też piloci, to też strażacy, nie wiem. Każdy taki zawód jednak łączy się z tym, że święta, Sylwestra, Wielkanoc, urodziny możemy akurat właśnie spędzić w pracy i to nigdy nie wiadomo, jak nam ułożą plan pracy i dyżury i tyle. I taka to jest praca. No może czasami wolę o tym nie myśleć, ale może zadzwonię do moich rodziców i tam, nie wiem, pogadamy, może jakoś to się nadrobi, może w przyszłym roku. Ale mówię to wam też po to, aby nie żeby się żalić teraz, jakie to moje życie jest złe i wiecie, jak to jest mi strasznie, tylko po prostu chciałabym wam przekazać, żebyście doceniali to, co macie, żebyście doceniali właśnie ten czas świąteczny z rodziną, bo to jest po prostu takie mega, bo wydaje mi się, że ja nie doceniałam aż tak bardzo, kiedy to miałam i dopiero jak teraz mi brakuje właśnie rodziny na święta, to dopiero teraz tak sobie myślę, kurczę, jakie to jest ważne, jakie to jest ważne, po prostu rodzina to jest skarb największy, więc tak wam tylko, wiecie, taki morał dnia. <laughs> Buziaczki kochani, do zobaczenia później, bo ja już uciekam do pracy, bo jestem trochę spóźniona. I tak, do zobaczenia później. Today we are flying to Budapest <laughs> and Paola is very, very social.
Budapest, ladies.
Look at that. <laughs>
It's a video.
Oh yeah? Oh, okay. <laughs> And Florina is, I don't know, eating something.
We what? Lost. I'm lost, yeah.
Lost. Lost, yeah. And Bruno is doing a gift. <laughs> Busy person.
It's the only busy Say hi, Bruno.
Hi, Bruno.
Hi. Trabajamos a menos 6.
Właśnie skończyłam swój dzień i idę do domu. Zobaczcie moją świąteczną odznakę. Wszyscy sobie życzymy Merry Christmas i tak, nie mogę się już doczekać, kiedy będę w domu. <laughs> Hej kochani, właśnie skończyłam pracę i nie wiem, jest mi smutno i po prostu chciałam się komuś wygadać, a wiem, że te vlogi, te nawet vlogmasy są właśnie takie, gdzie mogę z kimś pogadać. I co? Chciałam powiedzieć, że właśnie skończyłam pracę, mieliśmy dużo pasażerów, wszyscy jadą na święta. Lotnisko jest pełne ludzi, jeszcze nie widziałam tylu pasażerów właśnie idących na święta. No i to, co chciałam powiedzieć, że jest mi smutno, bo chciałabym także być właśnie jednym z tych pasażerów śpieszących się do domu, albo nie wiem, właśnie przylatującym na lotnisko, gdzie rodzina na mnie czeka. A wiecie, stewardessy tak przyjeżdżają, nikt na nie nie czeka na żadnym lotnisku. Kochani, to nie jest tak, że ja się chcę tu żalić, czy nie wiem, nagle, ale po prostu aż naprawdę chciałabym się płakać, jak ja widziałam tych ludzi i sobie wyobraziłam właśnie moich rodziców, że mogłabym z nimi spędzić te święta, a kolejne święta będę gdzieś tam daleko. Nie jest to miłe, nie jest to miłe uczucie i obiecałam sobie w tym roku, że następne święta muszę spędzić z moją rodziną. Nie wiem, nawet jeśli to będzie oznaczało, że po prostu zmienię pracę. Bo wiecie, pieniądze to nie wszystko, kariera to nie wszystko i moim zdaniem najważniejsza jest rodzina, a najważniejsze są właśnie wspólne chwile, wspólne wspomnienia i bo na koniec to nam tylko zostaje. Żadne tam pieniądze, żadne, wiecie, wszystko po prostu takie chwile fajnie jest właśnie mieć z rodziną i tak, więc z tym postanowieniem, że następne święta na pewno już będę z moją rodziną, tego się trzymam. I co, już nie gadam o tym więcej, bo tylko zrobi mi się smutno i tyle. Właśnie, no i nie chcę tu robić vlogmas, powinien być pozytywny i radosny, a nie jakieś smęty. Więc tak jak już wcześniej mówiłam, że chcę Was pozostawić z tym, żebyście doceniali to, co macie, doceniali własną rodzinę, bo nie każdy może to mieć.
<sighs> I co? I tak, jadę do domu i uciekam. Mam nadzieję, że się z wami jeszcze zobaczę i pa, pa, buziaczki. Hej kochani, ja już jestem właśnie po prysznicu. Moje włosy są jakieś dziwnie odgniecione i w ogóle. Ale dobra, nieważne. To, co się tu dzieje, to jest po prostu jakaś masakra <laughs> i ja nie wiem, istne szaleństwo. Ja właśnie wróciłam z pracy, jest około 1:30. Zamówiłam prezent dla moich rodziców, bo jakoś miło mi, jak zresztą widzieliście, strasznie smutno i w ogóle myślałam sobie, że coś im podaruję na święta i zamówiłam sobie im z poczty kwiatowej kwiaty, czekoladki i wino z takim, wiecie, fajnym listem z życzeniami i z jakimiś słowami ode mnie. I pomyślałam sobie, że i tak do nich zadzwonię i porozmawiam, ale przynajmniej, wiecie, taki gest <sighs> może coś tam rozweseli im ten dzień beze mnie. I tak, a poza tym tutaj mój chłopak już właśnie na mnie krzyczy, bo kot wyjadł nam jedzenie, to co było ugotowane na święta. I tak, to jest sprawczyni całego zamieszania, tam się chowa. Pokaż się nam. Tutaj tylko chowa się, wstydzi się, bo <laughs> trochę jej się oberwało, ale... No, kto zjadł, kto wyjadł jedzenie na święta? Mhm, to ty, Candy. Naughty, naughty. Jest 3:20, a my gotujemy <laughs> wciąż. Taka to Wigilia. Ja właśnie robię swoje pierwsze czekoladowe ciasto, czyli ten taki blok czekoladowy robię to po raz pierwszy. Zobaczymy, czy mi się uda. Wygląda trochę jak kupa, co? <laughs> Właśnie robię swój pierwszy blok czekoladowy i nie wiem, czy to mi wyjdzie. <laughs> Jak dużo bałaganu można narobić. <laughs> Nie no, serio. <laughs> Herbatniki są wszędzie. Na podłodze, na zlewie, wszędzie. Tutaj jest moje naczynie. I tak robimy ciasto. Okej, jest 4:00 rano i chyba skończyłam swoje ciasto. Tu jest jeszcze bałagan. <laughs> Ale może jakoś zaraz to ogarnę szybko i idę spać. Nasza choinka. Hej, dobranoc kochani. Dziękuję za wspólny dzień i dobranoc. <laughs> Do zobaczenia. All I want for Christmas is you.